Cześć, witajcie, witajcie, witajcie. Jak zdążyliście już zauważyć, nieco rzadziej zaczynam się tutaj przed wami prezentować. Oczywiście pozdrawiam was serdecznie, pozdrawiam wszystkich nowych widzów, pozdrawiam starych widzów, pozdrawiam tych, którzy komentują, tych, którzy zadają pytania, tych, którzy dają lajki, lajki, lajki. No i oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam tych, którzy stawiają mi wirtualne kawy. Do tego zachęcam. Nawet ta najmniejsza kawa wirtualna jest w stanie bardzo mocno podnieść mnie na duchu. Można postawić mi taką kawę po wejściu na stronę, do której link znajdziecie w opisie do tego materiału. Ja ostatnio, no cóż, mamy jesień. Jesień kocham, to jest moja chyba ulubiona pora roku, ale nie wiem, czy jesień kocha mnie. Odzywają się jesienią te moje tradycyjne wertery, nawiązując do cierpień młodego Wertera. Zaczynam być coraz bardziej ponury, coraz bardziej przybity. Zaczynam zastanawiać się, jaki sens ma cokolwiek z tego, co robię. No i to jest taki stan, który rok po roku się pojawia. Jestem do niego przyzwyczajony, aczkolwiek Aczkolwiek chyba co roku coraz mocniej daje o sobie znać. Być może brak światła, być może męczenie się z kolejnymi rocznikami, z którymi coraz trudniej mi złapać jakiś taki lepszy kontakt, chociaż teraz dostałem bardzo fajną pierwszą klasę, serdecznie ich pozdrawiam. Bardzo naprawdę miłe dzieciaki. Dzieciaki w wieku mojej córki, niesamowicie wyczuwam pokrewieństwo tutaj generacyjne. A jeżeli chodzi o takie drobne sukcesy, którymi staram się rozświetlić moją nędzną egzystencję, to jakiś czas temu wysłałem zestaw wierszy na pewien konkurs organizowany przez bibliotekę w Nowej Rudzie, konkurs o charakterze ogólnopolskim. No i okazało się, że zdobyłem tam wyróżnienie. Wybrano jeden z wierszy, który wysłałem, które wysłałem i ukaże się ten wiersz, między innymi ten wiersz, ukaże się w antologii, antologii wierszy, antologii pokonkursowej. Przeczytam wam ten wiersz. Jestem w sumie z niego zadowolony. To jest taki, w sumie nie wiem, jak go, jak go oceniać. Myślę, że jest, myślę, że jest dobry i myślę, że jest po części nawet zabawny. W tym wierszu pojawia się nazwisko wybitnego angielskiego poety Philipa Larkina, który w swoim wierszu z kolei, Larkin, opisał scenę, gdy wychodzi w nocy do łazienki załatwić pewną potrzebę fizjologiczną i chyba przygląda się księżycowi. Jest taki wiersz, on jest znany i lubiany, a ja tutaj postanowiłem w jakimś sensie też odwołać się do tego Larkina, ale niekoniecznie znowu tak na poważnie i na pewno nie całościowo. Wiersz brzmi tak.
Ostatni raz dobrze było w średniowieczu. Pastwiska, ziemia, zieleń. Myślę o tym szczając w środku nocy, niemal jak Larkin, tylko że na siedząco, co ponoć jest zdrowsze dla mężczyzn w pewnym wieku. Siedząc, patrzę na porowate szkło kabiny prysznicowej, w którym odbija się światło średniowiecznego księżyca. Jest trzecia w nocy. Ja jednak nie wracam do łóżka. Zostawiam otwarte drzwi do łazienki i po chwili przychodzi kot. Poruszam palcami u stóp, żeby zwabić kota, ale ten tylko ociera się o nagą łydkę i znika. Ten ruch palców to literatura. Ostatni raz dobrze było w średniowieczu, gdy koty czytały uczone księgi, nosiły zbroje i walczyły z pancernymi ślimakami. To tyle ode mnie. Trzymajcie się. W najbliższej przyszłości postaram się znowu odezwać. Pa!